Halo, dzień dobry, tutaj Andrzej Pastuszek, kanał Milion Stylów Boksu. Nie planowałem tego live'a, natomiast fantastyczne wydarzenia w Barclays Center i trzeba to omówić na żywo. Chciałem nagrać ten materiał jak najszybciej. Niespodziewanie, niewielu stawiał na Ryana Garcia, niespodziewanie Ryan Garcia pokonał Devina Haney. Jest to tym bardziej sensacyjne, jeśli patrzymy na wszystko, co się działo w przedbiegach do tej walki. Ostatnie kilka tygodni Ryana Garcia. Niesamowity chaos, ale okazało się jednak, że w tym chaosie, w tym szaleństwie była metoda dla Ryana Garcia i Ryan Garcia w znakomitym stylu wygrał ten pojedynek. Naprawdę, tak jak podkreślałem, niewielu się spodziewało, ja się tego nie spodziewałem. Wydawało się, że Ryan Garcia był w mentalnej rozsypce, w tych ostatnich dniach wyglądał nieco lepiej, ale dalej dziwne zachowanie, nie do końca wierzę, że było to wszystko wyreżyserowane, ale najważniejsze jest to, że Ryan Garcia pokonał Devina Haney po fantastycznej walce, czasem brudnej, ale bardzo, bardzo emocjonującej. Tego oczekujemy od boksu zawodowego. Niespodzianki też są solą boksu zawodowego. 2 do remisu, 115, 109, 114, 110 i 112, 112. Rzeczywiście w tych rundach, w których niewiele się działo, można by było za ten boks przyznać te rundy Devinowi Haney, ale gdyby Devin Haney wygrał ten pojedynek po tylu lądowaniach na deskach, byłaby to ogromna niesprawiedliwość. Wszystkich oszukał Ryan Garcia, jest niesamowitym magikiem, a przecież pojawiało się nawet wideo, gdzie on nieporadnie porusza się, załamany trener Derrick James siedzi na podłodze, nawet niespecjalnie na to patrzy, zerka tylko jednym okiem. Tymczasem naprawdę solidną formę przygotował Ryan Garcia i te dodatkowe funty, to, że nie musiał dusić tej wagi, na pewno pomogło. Kto wie, czy nie było tutaj kluczowe. Na pewno będzie rewanż, na pewno będą długie negocjacje, na pewno inaczej już to będzie wyglądało. Oczywiście Ryan Garcia teraz będzie rządził, teraz on będzie nadawał ton w tych negocjacjach, natomiast obóz Haneya jednak o równe szanse będzie musiał tutaj zadbać, czyli albo to będzie jakiś umowny limit, albo zmuszą Ryana Garcia, żeby zrobił ten limit 140 funtów. Devin Haney stracił swój tytuł właśnie w 140 funtach, właśnie w wadze superlekkiej, tytuł WBC, natomiast nie wygrał go Ryan Garcia, bo nie zrobił wagi, ale wygrał pojedynek Ale wrócił na świecznik. Obawialiśmy się, że to może być koniec na wysokim poziomie Ryana Garcia. Pokazał, że nic z tych rzeczy, fantastycznie przygotowany. Dużą część odegrał ten chaos, dużą rolę w tym zwycięstwie, ale też były elementy taktyczne, które było widać w tej walce przygotowane przez Derricka Jamesa. Super atletyzm, zmuszenie Haneya do twardej, brutalnej walki zaowocowało fantastycznym zwycięstwem Ryana Garcia. Tak jak mówiłem, były rundy, które można było spokojnie dać Haneyowi. On punktował lewym prostym, kiedy wycofywał się Ryan Garcia, kiedy był w defensywie. Niewiele się działo w tych rundach. Te rundy przypadły Devinowi Haney, natomiast kiedy przyspieszał Ryan Garcia, kiedy włączył ten niesamowity lewy sierpowy, no to miał kłopoty wielokrotnie w tej walce Devin Haney. Pewnie znowu będą pojawiały się opinie, będą spekulacje, jak to jest z tą szczęką Devina Haney, czy jednak on ma problemy z przyjęciem ciosu, pozbierał się po tych wszystkich knockdownach, dotrwał do końca, natomiast wielokrotnie w tej walce był naruszony, wielokrotnie w tej walce był zagrożony. Fantastyczne przyspieszenia Ryana Garcia. Ci, którzy nie znają mojego kanału, moich filmów, wiedzą, że robiłem kiedyś taki filmik o najlepszych left hookerach, o zawodnikach z lewym sierpowym fantastycznym. Na tej liście jeszcze nie było Ryana Garcia, ale po tym, co pokazał wczoraj, na pewno byłby. Krótki lewy sierpowy, short and sweet, to fantastycznie brzmi po angielsku, po polsku pewnie nie, ale fantastyczne były te lewe sierpowe. Był taki moment, kiedy Derrick James w przerwach między rundami właśnie powiedział, żeby zrobić tę akcję Ryanowi Garcia, żeby uderzyć lewy prosty i zaraz później lewy sierpowy. Zaskoczyło to kompletnie Devina Haney. Później chyba w tej 11. rundzie przy kolejnym knockdownie była sytuacja, gdzie obszernym, pełnym lewym sierpem nie trafił Ryan Garcia, a za chwilę złożył się do perfekcyjnego, króciutkiego lewego sierpowego. Po raz pierwszy chyba Devin Haney nie miał przewagi fizycznej w ringu, on wnosi bardzo dużą nadwyżkę kilogramów odważenia. Tutaj spotkał się z Ryanem Garcią, który być może był jeszcze większy, ale był piekielnie szybki i dynamiczny w tej wadze. O możliwościach atletycznych Ryana Garcia wiedzieliśmy, natomiast że Ryan Garcia wytrzyma taki pojedynek, te elementy techniczne wprowadzi, które przygotował z Derrickiem Jamesem, tego się pewnie nikt nie spodziewał po tym wszystkim, co działo się przed tą walką. Nawet promotor Oscar de la Hoya był przerażony przerażony, nie wiedział, co się stanie, czy ten Garcia wyjdzie do ringu, czy nie. Nawet substancje przyjmowane przez De La Hoya widać nie bardzo mu pomagały, bo nie wiedział, co się dzieje. Tak naprawdę Ryan Garcia oszukał wszystkich i tak jak już mówiłem, nie sądzę, że to była w 100% gra, jednak to było balansowanie na krawędzi i tym razem w tym chaosie fantastycznie się Ryan Garcia odnalazł. Nie wiem, czy to jest metoda na dłuższy czas, czy tak się da, ale niesamowitej rzeczy dokonał Ryan. Wielu przestrzegało go przed wychodzeniem do ringu, wielu go żałowało, że został wystawiony przez promotorów, bo tak to wyglądało, że wyjdzie po wypłatę, że chcą spieniężyć ten ostatni wielki występ Ryana Garcia. Tymczasem Ryan Garcia wygrał, doczeka się jeszcze większych pojedynków. Jeśli doszłoby do rewanżu z Devinem Haney, to już na pewno wykręciłoby świetne liczby. W zanadrzu oczywiście rewanż z Tankiem Davisem, gdzie teraz też pewnie więcej już do powiedzenia miałby w tych negocjacjach Ryan Garcia. Słowem nieoczekiwanie, być może oczekiwanie dla Ryana, ale nieoczekiwanie dla wszystkich innych, łącznie z jego promotorami, to Ryan Garcia wygrał ten pojedynek i Ryan Garcia będzie teraz rozdawał karty, bo mimo tego, że nie ma pasa mistrzowskiego, ale pokazał kawał świetnego boksu. To była kapitalna walka, pomimo tego, że momentami była bardzo brudna, że było dużo klinczów, że było dużo fauli, ale było też dużo emocji, dużo mocnych ciosów, zwłaszcza w wykonaniu Ryana Garcia, fantastyczne przyspieszenia Ryana. Doskonale wykorzystywał te momenty, żeby zaskoczyć Devina Haney. Zawsze tu będzie taki cień się nad tym pojedynkiem troszeczkę unosił tego, że Ryan Garcia nie zrobił wagi z premedytacją, dorzucił te dodatkowe funty, nie musiał ich zbijać, nie musiał żyłować wagi, tak jak Devin Haney, więc tu można mówić o pewnych nierównych szansach. Z drugiej strony zarzucało się już od dłuższego czasu Devinowi Haney, że on wnosi zbyt wiele kilogramów odważenia do momentu wyjścia do ringu, że zyskuje zbyt wiele na tej rehydratyzacji, czyli na powrotnym nawodnieniu organizmu po tym wysuszeniu. Tutaj absolutnie to nie zadziałało. Ryan Garcia być może był w ringu jeszcze większy, ciosy Devina Haney nie robiły większego na nim wrażenia. Oczywiście, kiedy walka toczyła się w dystansie, kiedy dyktował ją swoim lewym prostym Devin Haney, kiedy dawał mu czas i miejsce Ryan Garcia, wszystko wyglądało nieźle dla Devina, natomiast kiedy Ryan Garcia przyspieszał, to niesamowicie się gubił Devin Haney. No te szybkie ręce znaliśmy Ryana Garcia, ale że on to wszystko umiejętnie wplecie, że będzie wykorzystywał swoje szanse, że pójdzie na całość. Naprawdę niewielu się tego spodziewało. To jest chyba dobra wiadomość dla boksu mimo wszystko, mimo tego tych wszystkich wybryków Ryana, mimo tego przekroczenia wagi, zawsze niespodzianki, zawsze takie nieoczekiwane wydarzenia są czymś fajnym. Też można mówić trochę o tym, że obóz Devina Haney troszkę się przeliczył w tym skreślaniu Ryana Garcia. Kariera Haneya do tej pory prowadzona była jak po sznurku. Wydawało się, że walka w tym momencie z Ryanem Garcią to jest coś idealnego, że Ryan Garcia jest podłożony, wyłożony, że wyjdzie po wypłatę, a Devin Haney zanotuje kolejne bardzo, bardzo dobre zwycięstwo, że zarobi na pay-per-view, że stanie się gwiazdą pay-per-view. Być może tak będzie, ale jeszcze większą gwiazdą w tej chwili będzie Ryan Garcia. To, co wyprawiał kilka tygodni przed tą walką, te wszystkie jego wybryki były niesamowite. To picie piwa na ważeniu. A jednak niewielu zwróciło uwagę, że ta sylwetka Ryana Garcia jest bardzo dobra, że przecież tam nie ma żadnej wielkiej nadwagi, że być może z premedytacją doprowadzili do sytuacji, w której on tej wagi nie musiał zbijać, że z premedytacją przekroczyli ten limit, że nie próbowali na siłę robić tej wagi, wiedząc, że show must go on, że walka i tak będzie, że bardziej opłaca się zapłacić wszelkie kary i wyjść do ringu z tą nadwyżką kilogramów. Tak jak mówię, na pewno to będzie cień na tym zwycięstwie Ryana Garcia, natomiast Devin Haney i jego ludzie wielokrotnie korzystali na tym, że on wychodził do ringu zbyt ciężki, że miał dużą przewagę fizyczną nad swoimi rywalami, że w ten sposób być może maskował to, że ta jego szczęka nie jest najlepsza, ale jednak w tym pojedynku ponownie 3 lądowania na deskach po ciosach, tam było tych lądowań więcej, sędzia Harvey Dock uznawał, że to było po popchnięciach, chyba rzeczywiście tak było, ale spustoszenie niesamowite siały te ciosy Ryana Garcia. Fantastyczne wejście w ten dobry czas dla boksu zawodowego, te wszystkie wielkie walki, które w tej chwili będą, to dostaliśmy fantastyczne preludium wczoraj w Barclays Center. Boks może być sportem ekscytującym. Były emocje, był ten vibe, takie wibracje, wrażenie wielkiej walki przy tym pojedynku. W ostatnich dniach Ryan Garcia troszkę lepiej już się zachowywał, Ludzie jednak przyszli, jednak kupili bilety, uratował tę promocję, a teraz już nikt chyba tych jego wybryków nie będzie brał do końca na poważnie. Zawsze już będą wszyscy mieli baczenie, że może wykręcić taki numer, jak to zrobił z Devinem Haney, kiedy nabrał nas dosłownie wszystkich. Też czytałem takie opinie, się pojawiały w internecie, że miał dobry obóz treningowy, że pracował bardzo ciężko. Tak jak mówię, że ta nadwyżka kilogramów, cała ta zagrywka mogła być zrobiona z premedytacją, natomiast, że jednak Ryan Garcia świetnie wyglądał w sparingach, że fizycznie wyglądał dobrze. Wszystko to nie licytowało z tym jego zachowaniem w ostatnich dniach. Wszyscy się obawiali, że może nie wyjść do ringu. Tymczasem taki numer wyciął Ryan Garcia. Coś niesamowitego. Sporo kapitalnych akcji, doskonałe przyspieszenia. Tutaj znowu na tron powraca też trener Derrick James po ostatnich porażkach jego zawodników, takich jak Errol Spence. Już znacznie mniej ciepłych słów padało pod adresem Derricka Jamesa. Tymczasem on potrafił zmotywować zawodnika, który miał opinię nietrenowalnego. Wielu trenerów tak mówiło o Ryanie Garcia, człowiek bez dyscypliny taktycznej. Tymczasem Derrick James wykonał świetną robotę. On tam też w ringu jeszcze uspokajał w przerwach między rundami, kiedy już za dużo pojawiło się celebracji, tak jak chyba przed ostatnią rundą, poodganiał spod lin tych przyjaciół, potakiwaczy Ryana Garcia, szarpnął nim, wstrząsnął, żeby go zmotywować, żeby skoncentrował się na tej ostatniej rundzie, żeby nie zrobił niczego głupiego. Również podpowiedzi, tak jak mówiłem, Derrick James dokładnie powiedział mu, jaką zrobić akcję, czyli ten lewy prosty i później od razu powtórzyć lewy sierpowy po tym lewym prostym. Takich akcji wcześniej nie robił Ryan Garcia, zawsze za tą lewą ręką szedł prawy, też dobre uderzenia prawą ręką, trzeba powiedzieć. Jeśli bym na coś narzekał, może trochę za mało ciosów na korpus ze strony Ryana, no ale te ciosy na górę, zwłaszcza ten lewy sierpowy, krótki, błyskawiczny, ze świetnym timingiem. Wiedzieliśmy, że Ryan to ma, ale nie wiedzieliśmy, że aż takie skutki to przyniesie opłakane dla Devina Haney. Trochę ciepłych słów też muszę powiedzieć o Devinie. Niesamowite serce do walki. Wstawał po tych wszystkich knockdownach, był naprawdę dobrze naruszony tymi ciosami, jednak dotrwał do końca.
Myślę, że będzie domagał się rewanżu. Czy to będzie bezpośredni rewanż, trudno mi powiedzieć, ale na pewno do takiego pojedynku dojdzie. Taki rewanż, bo tu były kontrowersyjne okoliczności, jeśli chodzi o tę wagę przestrzeloną przez Ryana, na pewno będą długie negocjacje, na pewno tutaj muszą być już równiejsze szanse w tym drugim pojedynku. Pozwolono na to Ryanowi Garcia, dlatego że wszyscy go zlekceważyli, myśleli, że te funty dodatkowe, to, że nie żyłował wagi, nie będzie miało żadnego znaczenia, bo Devin Haney tak sobie poradzi. Plan Ryana Garcia, bo jakiś tam plan w tym szaleństwie jednak był, opłacił się, wszystko wyszło fenomenalnie i mamy znowu Ryana Garcia. On się nie skończył, a jest wielką gwiazdą boksu w tej chwili po tym, co się zdarzyło i tak jak powiedziałem, teraz on będzie rozdawał karty w negocjacjach, czy to w rewanżu z Devinem Haney, czy też w innych pojedynkach. Ciekawy byłby ten rewanż na pewno z Tankiem Davisem w innych okolicznościach, w innej kategorii wagowej, bo tam też przecież pamiętamy, były klauzule ograniczające wagę Ryana Garcia. Być może on tam w tamtym pojedynku nie do końca był sobą, chociaż trzeba przyznać, że fenomenalnie tam zaboksował Gervonta Davis. Ten styl Devina Haney znacznie bardziej odpowiadał Ryanowi Garcia. No i to był trochę inny Garcia, znacznie większy, silniejszy, bardziej dynamiczny. Poukładał ten swój boks, wytrzymał 12 rund. Naprawdę niewielu się tego spodziewało. Było dużo mowy, że będzie dyskwalifikacja, że Ryan Garcia pęknie. Nic takiego się nie stało. Na pewno ta przewaga fizyczna pomogła, na pewno pomogło to, że nie jest takim puncherem jak Tank Devin Haney. No i coś niesamowitego, co zdarzyło się tej nocy w Barclays Center. Trzykrotnie na deskach po knockdownach Devin Haney. Dużo przepychanek, dużo fauli też ze strony Devina Haney, który odwracającego się Ryana Garcia bił po nerkach, dużo przepychanek, ale pomimo tego, że była walka momentami bardzo brudna, była ekscytująca, była emocjonująca, trzymała w napięciu do samego końca i taki boks chcemy oglądać, tak jak mówię, znakomity wstęp do tego, co będzie się działo w kolejnych miesiącach. Dla tych, którzy widzieli mnie być może po raz pierwszy, kanał Milion Stylów Boksu warto subskrybować. W każdy czwartek robimy programy na żywo. Jest panel w znakomitym składzie: Kuba Biłuński, Kacper Bartosiak, Leszek Dudek i ja. Na pewno będziemy mówili o Masterze, o gali Masternaka, Cieślaka, natomiast tutaj musiałem zrobić ten live jeszcze podekscytowany po tej niesamowitej nocy z boksem zawodowym. Subskrybujcie kanał Milion Stylów Boksu, wpadajcie na Clinch.
Będę kończył takie to szybkie wideo, może nie była to analiza techniczna, jakie lubię robić, ale dużo emocji trzeba było, miałem ochotę nagrać właśnie bezpośrednio, niedługo filmik, niedługo po tej ekscytującej walce Ryana Garcia z Devinem Haney. Dzięki, cześć.